Cześć i dzień dobry moje kochane skarby, witam Was bardzo serdecznie w kolejnym filmie. Na wstępie tego filmu również chciałbym Was poprosić, że jeżeli Wam się filmik spodoba, proszę o zostawienie łapki w górę, jakiegokolwiek komentarza, na każdy komentarz odpowiadam, za co Wam bardzo dziękuję. A jeżeli jeszcze nie subskrybujecie mojego kanału, to zachęcam do subskrypcji i zostawienia dzwoneczka, aby otrzymywać powiadomienia o wszystkich treściach. Moje kochane skarby, dzisiaj przychodzę do Was z filmem podstawą pielęgnacji od A do Z. W tym odcinku dzisiaj wyjaśnimy sobie wszystko, jak w najlepszy sposób pielęgnować swoją skórę, krok po kroku, co krok po kroku aplikujemy, kiedy retinol, co z retinolem, kiedy kwasy, co z kwasami, kiedy globalna pielęgnacja, kiedy maski w płachcie. O tym wszystkim sobie w dniu dzisiejszym porozmawiamy, także zaczynamy. Moje kochane skarby, otrzymuję od Was bardzo dużą ilość komentarzy, że nie wszyscy do końca wiedzą, jak prawidłowo etapami przeprowadzać pielęgnację skóry twarzy. Więc dzisiaj postaram się w miarę merytorycznie Wam to wyjaśnić, abyście po prostu mieli już taki pogląd, aby nie popełniać błędów. Więc zaczniemy podziałami. Od klasycznej dziennej pielęgnacji, w dni z kwasami bądź retinolem, w dni, kiedy robimy maseczki. Więc rozpoczynamy od klasycznego dnia. Wieczorem oczywiście nosicie filtry i makijaż, więc oczyszczanie skóry twarzy musi być dwuetapowe. Albo płynem micelarnym, pierwsza faza demakijażu, albo masełkiem do demakijażu, albo olejkiem hydrofilowym, który później spłukujecie. Później używacie żelu do mycia twarzy bądź pianki, aby domyć wszystkie zanieczyszczenia, resztki, pozostałości, które pozostały na waszej skórze twarzy. Później bardzo ważnym, kluczowym elementem jest tonizacja i nawodnienie skóry, przywrócenie odpowiedniego pH skóry poprzez zastosowanie toniku, lotionu bądź esencji. Ponieważ tonik, lotion, esencja to jest to samo. To jest to samo. Różnica jest tylko i wyłącznie w konsystencji. Jeżeli chodzi de facto o składniki aktywne, to tutaj nie mamy żadnych różnic. Po zastosowaniu esencji najważniejszym elementem jest zastosowanie serum. I serum nie stosujecie co 2-3 dni, serum jest w dziennej i w nocnej pielęgnacji. Z tego względu, że serum jest intensyfikowanym koncentratem, który penetruje bezpośrednio do skóry właściwej. Jego innowacyjne nośniki przenikania pozwalają na tak bardzo intensywny transport substancji aktywnych w głębsze warstwy skóry, że tutaj możemy już mówić, że serum działa konkretnie. Żaden krem nie spenetruje tak głęboko jak serum do twarzy, ponieważ krem ma pełnić funkcję ochrony przed wyparowaniem składników serum, dowilżenie naskórka i zapewnienie tak zwanej kołderki okluzji zabezpieczenia. Ale całe to zadanie jest w serum. Serum tutaj robi wszystko. Ono jest skoncentrowane, intensywne, więc sera nawilżające, sera z witaminą C, sera z peptydami, z ceramidami możecie stosować codziennie, nie ma tutaj jakichkolwiek problemów. Po aplikacji serum do twarzy aplikowane są następne kosmetyki. Może być to serum pod oczy i jak serum pod oczy się wchłonie, to aplikujecie krem pod oczy.
I po aplikacji kremu pod oczy możecie zaaplikować krem do twarzy pielęgnacyjny, jaki stosujecie do nocnej pielęgnacji, bądź maskę nocną typu sleeping mask, albo możecie zrobić jeszcze bardziej mocniejsze urozmaicenie, czyli po kremie nocnym możecie dołożyć jeszcze sleeping mask, jeszcze możecie po sleeping mask dołożyć 3 kropelki oleju, żeby domknąć całą pielęgnację. To naprawdę jest zależne od preferencji. Im skóra bardziej wysuszona i potrzebująca nawilżenia, natłuszczenia, rekonstrukcji bariery lipidowej, tym więcej warstw w pielęgnacji nocnej powinno być zastosowanych. Dlaczego w nocnej? Ponieważ w dziennej no nie przejdzie to, ponieważ nosicie filtry, nosicie makijaż. No i niestety taki makijaż na tak warstwowej pielęgnacji by mógł się nie utrzymać. Albo by się wyświecał, albo podkład by się zrolował, albo po prostu podkład by zjechał. No i whatever, <laughs> no by nie wyszło to, zdecydowanie. A noc jest to najlepszy okres, kiedy nasza skóra się regeneruje, wszystkie procesy, funkcje naprawcze, obronne naszej skóry zostają uruchomione i nasza skóra absorbuje wszystkie składniki aktywne jak najbardziej w nocy. Także zdecydowanie. Klasyczna pielęgnacja dzienna. Oczyszczanie skóry twarzy już nie trzeba dwuetapowo, ponieważ no nie macie z nocy makijażu. Wystarczy pianka do mycia twarzy, żel myjący, zasada ta sama, tonizacja, serum do twarzy, serum pod oczy, krem pod oczy, ale musicie tutaj odczekać teraz po kremie pielęgnacyjnym 2 minuty i zaaplikować krem z filtrem i po kremie z filtrem możecie zaaplikować sobie makijaż. I teraz szkoły są dwie. Aplikujecie krem pielęgnacyjny i krem z filtrem, czy aplikujecie sauté po serum krem z filtrem? Tylko i wyłącznie. Moja szkoła jest taka, że ja aplikuję krem pielęgnacyjny, oczekuję te 2 minuty w dziennej pielęgnacji i dokładam dopiero do tego filtr. Ponieważ ja stoję na stanowisku, że krem pielęgnacyjny wykaże mi mocniejsze właściwości pielęgnacyjne, a filtr ma tylko pełnić funkcje ochronne. On ma zapobiegać przebarwieniom, uszkodzeniom skóry, fotouczuleniu, przyspieszonemu procesowi starzenia w wyniku promieniowania UVA i UVB. Także ja stoję na stanowisku, że krem do twarzy normalny, klasyczny powinien być przed filtrami zdecydowanie. I teraz tak, szkoły są następne. Kiedy planujecie zrobić sobie maseczkę oczyszczającą, czyli oczyszczacie skórę twarzy żelem, bądź jeżeli to robicie wieczorem, czyli klasyka demakijaż i żel myjący. Później trzecia jest maseczka oczyszczająca, bądź maseczka w płachcie nawilżająca, bądź maseczka kremowa, jaką spłukujecie. Później po tych maseczkach dopiero jest właściwa tonizacja, aplikacja serum, kremu na noc, bądź sleeping mask, bądź jeszcze domknięcie olejem. Nigdy nie robicie maseczki po tonizacji, z tego względu, że tonizacja zakańcza tak zwany proces otworzenia naszej skóry. Nasza skóra po oczyszczeniu jest otwarta, bariera lipidowa jest lekko podważona i tonizacja przywraca odpowiednie pH naszej skórze i domyka tą barierę lipidową, ten płaszcz ochronny. I po tonizacji, jeżeli zastosujecie jakąkolwiek maseczkę, możecie zdecydowanie utrudnić transport substancji aktywnych w głębsze warstwy skóry z składników z maseczek. Także no, tonizacja jest po maseczkach zdecydowanie.
Kwestia następna. Peeling ziarnisty, moje kochane skarby. Peeling ziarnisty, jeżeli macie skórę bezproblemową, suchą, normalną, stosujecie po demakijażu i po oczyszczaniu, bądź na przykład jak robicie tylko go rano, to po oczyszczaniu peelingujecie swoją skórę twarzy i zawsze po peelingu ziarnistym należy umyć skórę twarzy żelem jeszcze raz. Dlaczego? Ponieważ pozostałości olei, różnych substancji z peelingu, one siedzą na waszej skórze i te martwe komórki naskórka, które zostały w wyniku mechanicznego peelingu złuszczone, one jeszcze mogą być poprzyklejane tutaj do płaszcza lipidowego, więc oczyszczenie skóry ponowne po peelingu zdecydowanie Wam po prostu spowoduje usunięcie martwych komórek naskórka do 100% i później stosujecie właściwą pielęgnację po peelingu, tak? Zdecydowanie. Także tonizacja, serum, krem, serum pod oczy, krem do twarzy, bądź jeżeli to jest w dzień, to jeszcze filtr, także tutaj nie ma żadnego problemu. Jeżeli przechodzimy sobie do kwestii retinolu i kwasów. Retinol i kwasy stosujemy 2 razy w tygodniu na noc i maksymalnie 3 razy w tygodniu na noc. To wszystko zależy od tego, jak nasza skóra reaguje na dane stężenie kwasów i rodzaj kwasu. Czy to jest kwas AHA, czy to jest kwas BHA, czy jest to kwas PHA, jakie stężenie retinolu. I tak, retinol stosujemy bezpośrednio po oczyszczeniu skóry twarzy. Nie tonizujecie skóry twarzy, aplikujecie retinol i idziecie spać. Retinol pozostawiony sauté na skórze twarzy zadziała intensywniej, ponieważ nic mu nie będzie przeszkadzało. Jeżeli nałożycie po 10 minutach od aplikacji retinolu, bo też tak można, krem pielęgnacyjny zwykły, prosty, nawilżający, to ten retinol też zadziała. Reakcja poretinoidalna i przesuszenie skóry będzie mniejsze, bo nałożyliście krem zabezpieczający 10 minut po aplikacji retinolu, ale retinol zadziała słabiej, ponieważ on zostanie osłabiony. Mimo że jego przemiana w skórze właściwej przez retinol, retinaldehyd, później jest kwas retinowy, przebiega, ale krem później aplikowany pielęgnacyjny po retinolu zdecydowanie osłabia ten proces przemiany witaminy A w kwas retinowy. Także ja stoję na takim stanowisku, że po oczyszczaniu skóry twarzy sauté retinol, nie nakładamy już nic więcej, dajemy skórze święty spokój i idziemy spać. Następna praktyka z kwasami. Toniki kwasowe, kwasowe peelingi na noc w formie żelu, które zostawiacie na noc, kremy keratolityczne, kremy enzymatyczne, kremy mikrozłuszczające, kremy pielęgnacyjne. Nie stosujecie przed tym produktem jakiegokolwiek serum do twarzy, nie stosujecie żadnej pielęgnacji intensywnej z tego względu, że jaki sens jest aplikować serum pielęgnacyjne, jeżeli wy nakładacie de facto za chwilę krem, który wykazuje właściwości złuszczające. Czyli to serum, które zostało przez was chwilę wcześniej przed kremem złuszczającym keratolitycznym zaaplikowane, ono zostanie zdestabilizowane, ponieważ jak ono ma spenetrować w głębsze warstwy skóry, jak wy zaraz usuwacie martwy naskórek. Także Kremy złuszczające, toniki złuszczające, lotiony złuszczające, różnego rodzaju preparaty keratolityczne powinny być stosowane również bez tonizacji, po oczyszczeniu skóry twarzy, sauté nałożone na skórę twarzy, omijając oczywiście okolice oczu, ponieważ pod oczy klasyczna pielęgnacja pod oczy i idziecie spać. Jeżeli nałożycie po 10 minutach, bo szkoła jest tutaj taka sama jak w przypadku retinolu, możecie nałożyć też po 10 minutach od kwasów krem nawilżający, zwykły, prosty, który będzie nawilżał waszą skórę. Okej, jest to dozwolone i jest to możliwe, ale to znacznie osłabia rozpuszczanie martwych keratynocytów, czyli martwego naskórka przez kwasy. Ponieważ kwas potrzebuje świętego spokoju. Kwas potrzebuje spokoju i żadnych dodatkowych ulepszaczy, żadnych dodatkowych składników aktywnych, aby zapewnić sobie intensywne działanie. Także jeżeli nie chcecie zakłócić działania kwasów, to też one powinny być stosowane sauté. Czyli rano możecie mieć buzię przesuszoną, jak to bez kremu i tak dalej. Ale to oczywiście wszystko da się naprawić, ponieważ toniki z kwasami i kosmetyki keratolityczne nie są stosowane codziennie przez Was, więc w nocy bez kwasów już będziecie mogli stosować pielęgnację ceramidową, odbudowującą, natłuszczającą, nawilżającą i ona po prostu to przesuszenie usunie. Ale stosowane na przykład kremy nawilżające po aplikacji kwasów znacznie osłabiają działanie kwasów złuszczających. Także złuszczanie jest tutaj, ono się odbywa, ale jest ono zdecydowanie mniejsze. Także jeżeli wy chcecie działać na swoją skórę intensywnie, no to ja rekomenduję na przykład stosowanie preparatów z retinolem bądź z kwasami sauté. Po oczyszczeniu nie tonizować, nie przywracać pH skóry twarzy, ponieważ wtedy substancje aktywne również zmieniają swoje pH, również zmienia się właściwość przenikania substancji czynnych, bądź te przenikanie jest po prostu niemożliwe. Także moje kochane skarby, to jest taka podstawa klasyczna pielęgnacji. Mam nadzieję, że Wam się ten filmik spodobał. Jeżeli tak, to proszę o zostawienie łapki w górę i komentarza. Dziękuję Wam serdecznie. Buziaczki wielkie, do następnego. Hej!